Ok. TF podłączony, programator podłączony, program jest uruchomiony. Włączamy Amigę. Dioda na zielono, idziemy do programu. I teraz tak. Lewy myszki na ekran. Prawy myszki. Wyszukaj łańcuch. Znalazł nam łańcuch. Znalazł CPLD. OK. I teraz możemy sobie sprawdzić prawym myszki, klikając teraz. W zasadzie to możemy nawet i tutaj klikać. To jest obojętne, bo jest wybrany CPLD. Jeżeli teraz naciśniemy sobie lewy tutaj, to mamy i teraz prawy, to mamy opcję do programu. Jeżeli znowuż naciśniemy lewy i będzie podświetlony nasz CPLD na zielono i teraz sobie gdziekolwiek naciśniemy prawy, to mamy opcję do CPLD. I możemy sobie tak sprawdzić, czy jest czysty. Nie jest czysty. Pewnie, że nie jest czysty. Dobra. No to teraz tak. Prawy myszki. Obojętnie gdzie. Skasujmy. Kasujemy soft. Już się nie rusza dyskietka. Dobra. I teraz tak. Dwa razy lewy. Pokazujemy, który ma się wgrać. Wgrywa się ten. I znowuż wybieramy na zielono. I prawy program. I OK. I już. Jedzie. <clears throat> Dobra. Sukces. Wyłączamy Amigę. Włączamy Amigę. I voila.